W tym roku damy razem czadu.
Tak. Szkoda, że nie możemy razem wystartować.
Tak, wiem. Wiesz, z kim będziesz w parze?
Nie. Ale wiem jedno, że na pewno nie chcę być w parze z Ramiro. Och, nie znoszę faceta.
Tak samo jak ja.
Ech, a nie znam innych wrotkarzy.
Ja też nie, ale potem to ogarniemy.
Tak, masz rację.
Przebiorę się.
Dobrze, do zobaczenia.
Mhm.
Ile można cię szukać? Dobrze, że cię znalazłem.
Mnie?
Tak. Jakby to powiedzieć, bardzo dużo myślałem o nas.
O nas?
Tak. Dlaczego mamy coś udawać? Oboje chcemy tego samego.
E, nie rozumiem.
Yy, obydwoje mamy teraz wspólny cel. I pomyślałem sobie, że jedyne, co możemy zrobić, to się połączyć, prawda?
E, nie rozumiem cię.
Wystartujmy razem w konkursie. O tym mówię.
A, o tym, tak.
Tak?
Nie.
Czemu? Nie chcesz wygrać?
Jasne, że chcę wygrać.
Więc musimy wystartować razem.
E,
Tutaj lepiej nikomu nic nie mówić. Wybrałem ciebie, bo jeździsz na wrotkach dużo lepiej niż Jam i nie wiem. Mamy to coś. Jest między nami jakaś chemia. Rozumiesz?
e, tak, rozumiem, ale słuchaj, nie mogę.
Czemu nie? Słuchaj, podaj jeden powód, tylko jeden, ale musi być dobry, dla którego nie możesz.
E, więc nie mogę, bo...
Bo co?
No bo... Startuję z Nico, tak. Nico jest moim partnerem.
I? Co tam? Wygramy?
Co, proszę?
Jak to? Jim nie mówiła?
A co miała mówić?
Że ty i ja będziemy parą.
E? Nie podobasz mi się.
Nawzajem, ale nie ma wyboru.
Nie rozumiem, o co ci chodzi?
Że wystartujemy razem w nadchodzącym konkursie. O tym mówię. I? Co powiesz?
Że nie. Czemu ja?
Bo Jim ma już parę. A poza tym ty i ja pojedziemy lepiej od nich.
Czekaj, jak to Jim ma parę? Z kim pojedzie?
Z Nico. Dziwne, że nie powiedziała.
No tak, nie mówiła.
Właśnie.
Cześć.
Cześć.
Ym, chciałam cię przeprosić za wcześniej. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć Ramiro, a nie chcę być z nim w parze. Nie znoszę go.
Mogłaś odmówić.
To byłoby dużo gorsze. Jest zarozumiały. Jest jak... jak jakiś koszmar.
Dobra, stało się. Mogę wybawiać damy z opresji.
Dziękuję.
Ale ja naprawdę nie lubię kłamstw.
Tak, ja wiem. Przepraszam. Ale nie ma nic złego w tym, że powiedziałam, że pojedziemy razem, co?
Nie, ale kłamstwo to kłamstwo. Prowadzi do nieporozumień.
Tak.
No, lepiej zawsze mówić prawdę.
Tak. Tak, masz rację. Nie przejmuj się, zaraz to wszystko odkręcę. <laughs> To znaczy, jak tylko uda mi się znaleźć kogoś do pary.
Na pewno kogoś znajdziesz.
<laughs> Nie sądzę. Jest mało kandydatów.
I kto mnie wybawi z opresji? Ładny ogród. Szukałam cię, chcę ci coś powiedzieć.
Już za późno, wiesz?
Co? O czym mówisz?
Ramiro mi powiedział. Czyli będziesz startować z Nico?
Nie, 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 to nie tak. Przyszedł Ramiro i nie wiedziałam, co powiedzieć. Akurat szedł Nico i...
Właśnie, Nico. Kłamałaś. Mówiłaś, że nie masz pary, a tańczysz z Nico.
Nie, nie, ale jesteś w błędzie, zaraz wszystko ci wyjaśnię.
Wiesz co, mam to gdzieś. Teraz muszę być w parze z Ramiro.
Nie, ale pozwól mi wyjaśnić, naprawdę nie...
Nie chcę tego słuchać, daj spokój.
Nie czekaj. Co się dzieje? Wierzysz Ramiro czy mnie?
Popatrz tam, twój partner.
Co jest? Powiedziałaś, że startujemy razem.
Nie, to słowa Ramiro. A moja najlepsza przyjaciółka wierzy jemu, a nie mnie.
Właśnie o to mi chodziło z tymi kłamstwami. Spokojnie, przejdzie jej.
Wiesz, co myślę? Wszystko mi już jedno. To bez znaczenia. I tak nie mam pary.
Może kogoś ci znajdę?
Nico!
Nie, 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 nie. Jeśli myślisz o tym, o czym ja myślę, że myślisz, to mylisz się. Nie, nie ma mowy, nie, nie będę jeździł.
Nie, proszę cię, Nico, proszę cię. No przecież wygrałeś już tyle konkursów.
Tak, ale to było kiedyś. Teraz mam pracę i zespół, nie mam czasu.
Dobrze, ale to nie przeszkadza. Dostosuję się do twoich zajęć. Proszę, proszę, proszę.
Nie, nie, nie mam czasu. Mam próby z zespołem.
Ale możemy ćwiczyć na zmianę. Dzień ja, dzień zespół, dzień ja, dzień zespół.
Nie, nie mam czasu. Moja pasja to muzyka.
Dobrze, ale słuchaj, inaczej. Zastanów się nad tym, przekalkuluj i jak będziesz wszystko wiedzieć, to daj mi znać, tak? I jak? Co powiesz?
Nie miałaś dać mi chwili na zastanowienie?
No tak, ale nie ma na to czasu. Zapisy się zaczęły. Dalej, Nico, proszę cię, proszę, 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 Nico, proszę, proszę, proszę.
Okej, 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 zgoda.
<laughs> Proszę. Tak?
Czemu Simona jeszcze nie ma? Chcę zacząć grać.
Spokojnie, zaraz będzie.
Chyba się nie rozmyślił, co?
Nie sądzę, minęło dopiero kilka minut. Zaraz przyjdzie.
Ale spóźnienia na próby są niedopuszczalne.
Może coś mu się przytrafiło.
Tak, możliwe. Pójdę w tym czasie poćwiczyć.
Do czego?
Do konkursu.
A, jak to?
Jim chce, żebym z nią wystartował.
Nie wiedziałem, że znowu jeździsz.
To nie tak, ona nie miała pary i tak wyszło.
To dobrze, że jej pomagasz.
Tak. Choć nie wiem, bo praca, zespół i próby...
Hej, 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 spoko. To kwestia organizacji. I już.
Dzięki. Może powiesz to samo Simonowi? Super gra na gitarze, ale zupełnie nie umie się zorganizować.
Luna, hej!
Cześć.
Co tam, Simon?
Jak ci idzie jazda?
Dobrze, pokażę ci.
Hej.
Coś mi się zdaje, że Simon myśli o Lunie.
I co z tego?
To niedobrze dla muzyka i dla zespołu.
Niko, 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 Niko. Mam super wiadomość. Już nas zapisałam. I nie mamy czasu, musimy trenować. Już. Tak? Super.
Mówiłeś coś o dziewczynie i zespole? Wiesz, co myślę? Że zostanę solistą. Oj, oj, oj. Ładnie, co?
<laughs> Tak.